Siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale.
I'm Nara.
Ja jestem Ardal, a to, moi drodzy widzowie, jest kolejny odcinek z serii poświęconej recenzjom gier.
I wanted peace and safety for people.
W tym odcinku skupię się na grze Chorus, dokonując tejże gry właśnie recenzji.
I wanted Chorus, eternal harmony for everyone.
Zachęcam was serdecznie do dawania łapek w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, do zostawienia subika z dzwoneczkiem.
Taught by the great prophet himself, I saw him as the father I never had. He was kind, a healer helping the sick, and a true guiding light for us all.
Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali. No i moi drodzy widzowie, życzę wam miłego oglądania. To co?
I became his best pilot,
Jedziemy. Moi drodzy, współczesne zręcznościowe strzelanki o bitwach kosmicznych statków nie kojarzą się raczej z wciągającą powieścią.
his executioner. My talents and those of other elders were revealed.
Tymczasem w Chorus fabuła to główne danie, które stoi dumnie na równi z fantastyczną rozgrywką.
He taught us to tap into the ether and unleash gifts that lay suppressed inside us.
Wcielamy się w tej grze w Narę, której udało wyrwać się ze szponów kręgu, kultu, którego celem jest oczyszczenie galaktyki z heretyków.
The same powers the menacing Faceless harnessed from inside that void. Nothing was able to stop the power of the circle.
Bohaterka szybko zdaje sobie sprawę, że nie może zupełnie uciec od swojej przeszłości i musi zmierzyć się z tym, co kiedyś pomogła budować, aby ocalić ludzkość.
Nothing was able to stop you. But then he changed. Something happened, and suddenly no sacrifice was too much. Nimica Prime, a rebellious world refused the harmonious doctrine of Chorus.
Opowieść angażuje z kilku powodów. Najważniejsze jest to, że często słyszymy rozmowy, a przede wszystkim myśli Nary.
An order was given, one which every elder must follow, even if they disagreed.
Szczególnie w tym drugim przypadku mamy do czynienia z efektywnym narzędziem budowania nie tylko historii, ale i klimatu.
I hesitated.
To właśnie w przemyśleniach i wewnętrznym dialogu przejawia się charakter kobiety, jej traumy i problemy.
But I didn't. I gathered all my anger, and
Drugi ważny element to opuszczony, czyli statek bohaterki, któremu bardzo daleko do typowego kosmicznego myśliwca.
billions died. I heard them scream. That day I left the circle, turned my ship towards the rift, ready to stop it or die.
Owszem, jest zwinny i szybki, a także śmiercionośny. Jednak przede wszystkim jest w praktyce drugą ważną postacią, z własną osobowością, opiniami i celami.
Keisha died first. Aurora soon followed. Awal, my brother in Chorus, was here too.
Jego konwersacje z Narą to doskonały sposób, by przystępnie i naturalnie pozwolić graczom poznać historię i uniwersum Chorus bez przerywania rozgrywki.
So I left him behind. I left them all behind. And I fled.
Co ciekawe, historia nie ogranicza się tylko do głównego wątku. <clears throat> Eksplorując kolejne systemy gwiezdne, możemy też zajmować się pobocznymi misjami, z których każda ma własną fabułę, a wątki te nieraz łączą się z przewodnim. Niektóre opcjonalne zadania przeradzają się w dłuższe serie, rozgrywające się w różnych obszarach. Motyw zmagań Nary z własnymi demonami, tajemniczy kult i problemy innych postaci przyciągają do ekranu. Ale Chorus nie byłby tak dobrą grą, gdyby nie świetny gameplay.
Transmitting.
Pod tym względem to jeden z najlepszych tego typu kosmicznych shooterów, z jakim miałem do czynienia w ostatnich latach. Sterowanie statkiem zrealizowano właściwie bezbłędnie. Latanie, nawet w trudnych warunkach między asteroidami, to czysta przyjemność. Pomaga fakt, że opuszczony dysponuje paroma interesującymi zdolnościami, na przykład możliwością dryfu. Wystarczy, że przytrzymamy przycisk, a możemy obracać się w dowolną stronę, jednocześnie kontynuując lot w obranym wcześniej kierunku.
Relax. I'll bring your AR-1 back.
Poruszanie się jest na tyle przyjemne i wygodne, że nawet przemierzanie ciasnych wnętrz i korytarzy nie sprawia problemu, a dostarcza sporo satysfakcji.
A raid.
Czasem musimy bowiem odwiedzać starożytne świątynie, by Nara mogła w nich odzyskać swoje utracone moce. Lot przy pełnej prędkości z dopalaczem przez wąską wyrwę w ścianie to coś, co zawsze robi wrażenie.
Who betrayed them?
Chorus jest zresztą pełen takich filmowych momentów.
Cargo secured and all power cells stable.
Przykładem może być przelecenie przez wnętrza wrogiego okrętu bojowego po wcześniejszym zniszczeniu jego tarcz i uzbrojenia.
I'm heading back to the Enclave.
Walka bez przerwy sprawia frajdę przez całe kilkanaście godzin gry. Stopniowo wprowadzani są nowi przeciwnicy, a każdy wymaga nieco innego podejścia.
The sublight drive still works.
Musimy przełączać się między trzema rodzajami broni, a także wykorzystywać dodatkowe moce specjalne. Szczególnie imponujący jest dostępny niemal od początku teleport.
I'm not leaving Stella.
Możemy lecieć prosto na statek wroga, po czym nagle znaleźć się za nim, by dokończyć ostrzał.
Expecting trouble.
Przy okazji pomaga to też unikać ostrzału.
I'll see about that.
Kosmiczne starcia toczymy często i za każdym razem czujemy, jakbyśmy uczestniczyli w efektownej scenie z filmu science fiction. Czujemy też, że opuszczony i Nara są lepsi od swoich oponentów, dysponując magicznymi mocami, jednak nie jest wcale zbyt łatwo, bo przeciwnicy zawsze mają przewagę liczebną.
Understood.
Starcia z mniejszymi statkami są regularnie urozmaicane, czasem atakujemy wielkie fortece lub ogromne okręty, a wtedy skupiamy się na atakowaniu wrażliwych punktów.
I'm listening.
Przygoda prowadzi Narę przez kilka układów, a każdy oferuje inny krajobraz.
Sounds like trouble.
Trafiamy nawet do obszaru wypełnionego lodowymi asteroidami.
All right. Where to?
Artyści naprawdę się spisali, tła zawsze wyglądają świetnie, a przy okazji pomagają nam orientować się w przestrzeni. Zawsze wiemy, gdzie jest góra i dół, choć poruszamy się przecież w przestrzeni kosmicznej.
Azar. Didn't you work at the Enclave?
Inne graficzne elementy dorównują wizji artystycznej. Modele statków, wybuchy, wszystko prezentuje się odpowiednio efektownie. Cutscenki, czyli jedyne momenty, kiedy widzimy bohaterkę poza kokpitem statku, też imponują, nawet jeśli mimika nie zawsze jest idealna.
And now you owe the pirates.
Dobre wrażenie wzmacnia też pożądana optymalizacja wersji PC, gwarantująca wysoką płynność i błyskawiczne loadingi.
I see.
Chorus to jedna z największych niespodzianek 2021 roku. Świetna przygoda science fiction, która zaskakuje naciskiem na fabułę i narrację, jednocześnie oferując rozgrywkę, która wciąga i nie pozwala się nudzić. To zdecydowanie tytuł, którego nie można przegapić. Moi drodzy widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam Was do pisania komentarzy pod filmikiem, do zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych do tego, by ten kanał subowali i dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej grze.
Zahn, stay back.
Widzimy się w następnym odcinku. Siema!
Targeting.